Aby móc korzystać z aplikacji podatnika, najpierw należy założyć konto i uwierzytelnić się jedną z wybranych metod w zależności od rodzaju podmiotu. Profil zaufany jest bezpłatny i pełni podobną rolę jak tradycyjny dowód osobisty w elektronicznych systemach administracji. Może go założyć każdy, kto ma numer PESEL, nie wychodząc z domu, na przykład korzystając z bankowości elektronicznej. Stanowi alternatywę dla płatnego podpisu kwalifikowanego. Kwalifikowany e-podpis potwierdza tożsamość osoby fizycznej. Jest to ogólnodostępne narzędzie, które służy do podpisywania dokumentów cyfrowych. Podpisana nim umowa lub pismo mają takie skutki same prawne, co dokumenty tradycyjne opatrzone odręcznym podpisem. Zwiększa bezpieczeństwo, tylko osoba fizycznie posiadająca urządzenie, na którym znajduje się klucz prywatny, może złożyć podpis. Narzędzie to jest płatne, można je zakupić w jednym z centrów, które wydają kwalifikowane podpisy elektroniczne. Możemy się też spotkać z podpisem, który nie zawiera N I P lub PESEL w środku. Jest na przykład numer dowodu osobistego, na podstawie którego dana osoba została zidentyfikowana, to znaczy została potwierdzona jej tożsamość przez podmiot certyfikujący, wydający taki podpis kwalifikowany. Z pieczęci elektronicznej mogą korzystać osoby prawne, a więc firmy, organizacje czy instytucje. Potwierdza tożsamość organizacji i zastępuje klasyczną pieczątkę. Pieczęć może wyrobić, uzyskać ten, kto ma prawo reprezentować spółkę, na przykład prezes zarządu. W przypadku wieloosobowej reprezentacji muszą być wszystkie osoby, natomiast używać może później osoba, która zostanie wskazana w firmie. Ważne, że pieczęć elektroniczna nie jest odpowiednikiem podpisu elektronicznego osoby prawnej. Token nie służy do zalogowania. Po zalogowaniu możemy go pozyskać. Przeznaczony głównie do komunikacji w systemach informatycznych, a nie do wpisywania przez osobę. Token nie wygasa nigdy, chyba że osoba, która go wygenerowała, utraci uprawnienia w KSeF. Będzie obowiązywał w KSeF dwa zero tylko przez jakiś czas. Później pozostanie tylko certyfikat indywidualny. Certyfikat indywidualny KSeF-owy będzie możliwy do wygenerowania po uwierzytelnieniu się w systemie. Jest bezpieczniejszy, długoterminowe bezpieczeństwo o szerszym zakresie niż token. Będzie miał zastosowanie również w trybie offline, to jest w zakresie trwania lub niedostępności krajowego systemu e-faktur, czy też w sytuacji, gdy podatnik zdecyduje się na wystawienie faktur w trybie offline dwadzieścia cztery. Ministerstwo Finansów przygotowało kilka rodzajów bramek w aplikacji podatnika KSeF.
Bramka w wersji produkcyjnej, w wersji przedprodukcyjnej, czyli demo, w wersji testowej. Jest również dostępna aplikacja mobilna, tylko wyłącznie w wersji produkcyjnej. Aplikacja podatnika KSeF umożliwia między innymi wystawianie, odbieranie i przeglądanie e-faktur, zarządzanie uprawnieniami, sprawdzenie statusu przetworzenia e-faktury oraz pobranie U P O KSeF, możliwość podglądu faktury bez konieczności logowania, anonimowy dostęp do e-faktury. Środowisko produkcyjne Krajowego Systemu e-Faktur jest już docelowym środowiskiem pracy. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest możliwość dobrowolnego wystawiania faktur za pośrednictwem Krajowego Systemu e-Faktur. Każda faktura zostanie opatrzona unikatowym numerem i będzie to jednoznaczne z wprowadzeniem jej do obiegu prawnego. Fakturę korygującą można wystawić wyłącznie do faktury ustrukturyzowanej, pierwotnie wystawionej w Krajowym Systemie Faktur. Wysyłka następuje według struktury wersji E F A dwa. Przygotowywany jest już wzór E F A trzy, który będzie obowiązywał od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Działanie środowiska demo jest analogiczne do systemu produkcyjnego, z tą różnicą, że znajdujące się tam dokumenty nie są dokumentami księgowymi i nie wywołują skutków prawnych oraz po określonym czasie będą usuwane z systemu. Logujemy się tutaj używając numeru N I P firmy prawdziwego i wybieramy sposób logowania poprzez na przykład profil zaufany czy certyfikat kwalifikowany. Działanie środowiska testowego przeznaczone jest do używania nierzeczywistych danych. Już logując się podajemy nierzeczywisty N I P firmy. W celu zapewnienia najwyższej jakości usług przygotowaliśmy dla Państwa pakiety KSeF. Co nam dają pakiety KSeF? Objęcie klienta opieką projektowo-wdrożeniową, dostęp do koordynatora KSeF. Często będzie potrzeba na nowo ułożyć proces sprzedaży bądź dopasować zmiany pod już istniejący obieg dokumentów, współpracę z dostawcami czy odbiorcami. Dostęp do wiedzy merytorycznej, elementy usług doradczych. Odpowiadamy często na pytania wykro-, wykraczające poza wiedzę o systemie, na przykład jak uwierzytelnić się na KSeF. Są to często elementy doradcze w zakresie technicznym prowadzenia działalności, na przykład podpisy elektroniczne czy budowa uprawnień na KSeF. Poszerzony skład konsultantów do obsługi pakietów KSeF oddelegowany jest szerszy pod względem działów zespół konsultantów oprócz opiekuna technicznego i merytorycznego dochodzi, e, konsultant KSeF, dział rozwoju i jakości, programiści. Analiza procesów i pomoc w przygotowaniu koncepcji wdrożenia KSeF, wspólne opracowanie strategii wdrożenia dostosowanej do specyfiki państwa, e, biznesu z uwzględnieniem koniecznych zmian w istniejącym obiegu dokumentów i konfiguracji systemu.
Najczęściej po Państwa stronie jako naszych klientów również oddelegowany jest zespół bądź osoba do rozpoznania zagadnień w zakresie KSeF. Dlatego współpraca powinna przebiegać pomiędzy dwoma odrębnymi zespołami, które nie muszą kolejkować prac związanych zarówno z KSeF-em, jak i bieżącą pracą w systemie. Wyeliminowanie ryzyka niepowodzenia poprzez wcześniejsze przygotowanie i zaplanowanie działań, konfiguracja KSeF, uruchomienie na bramce testowej, następnie uruchomienie fabryczne oraz wsparcie powdrożeniowe. Pakiet KSeF nie podlega pod bieżące umowy związane z bieżącą obsługą systemu. Jest to odrębna umowa. Ze względu na obligatoryjność wejścia KSeF, przepustowość naszych zespołów może być mniejsza z racji ilości wdrożeń. Wykupienie pakietu gwarantuje Państwu nasze pełne wsparcie w procesie wdrożenia KSeF. Zapraszamy Państwa do śledzenia naszych kanałów, za pośrednictwem których przekazywać będziemy wiedzę teoretyczną i praktyczną w zakresie przygotowania się do obowiązkowego KSeF.